Witam i zapraszam do kolejnego przykładu, w którym będziemy mieli za zadanie wyznaczyć ekstrema lokalne i przedziały monotoniczności tej funkcji. Zaczynamy od dziedziny, która tu w tym przypadku należy do liczb rzeczywistych. Nie mamy tutaj żadnych problemów z tą funkcją pod tym względem. Ok. Żeby wyznaczyć ekstrema i przedziały monotoniczności, musimy oczywiście policzyć pierwszą pochodną. Mamy do czynienia z iloczynem funkcji, pochodną iloczynu funkcji, czyli jeżeli mamy f razy g pochodna, to liczymy pierwszą pochodną pierwszej funkcji, druga bez zmian, dodać pierwsza razy pochodna drugiej. Tak, i nie jest to iloczyn pochodnych, jakby się mogło wydawać. A w sumie to nawet to zapiszę. A więc <clears throat> przystępujemy, czyli pochodna pierwszej, druga bez zmian dodać, pierwsza bez zmian, czyli f od x razy pochodna z drugiej. Pochodna z x kwadrat to 2x, e minus x minus 1 kwadrat zostawiamy, dodać x kwadrat zostawiamy. Pochodna z funkcji e przechodzi w siebie samą. Znowu dla przypomnienia, jeżeli mamy e do f od x i liczymy pochodną z takiej funkcji, to ona przechodzi w siebie samą i jeszcze musimy policzyć pochodną z funkcji wewnętrznej. Jest to tak zwana funkcja złożona, czyli razy pochodna z minus x minus 1 do kwadratu, tak, pochodna z tego. Czyli lecimy dalej. 2xe minus x minus 1 kwadrat dodać x kwadrat e minus x minus 1 do kwadratu razy i co tu się dzieje? Minus, tu jest historia typu takiego. Mamy f od x do potęgi, o, napiszmy n tej, liczymy pochodną z czegoś takiego. To jest n razy f od x do n minus 1 razy pochodna z funkcji wewnętrznej.
Tak wygląda wzór dla pochodnej funkcji złożonej takiego typu. No i naszym n jest tutaj dwójka, a funkcją złożoną jest x minus 1 tak, do kwadratu. Ten minus w ogóle możemy sobie wyrzucić przed wszystko. W zasadzie to może wejść w oddziaływanie, tak, ten minus z plusem i tak naprawdę faktycznie możemy zapomnieć o tym, a z tego plusa zrobić minus. Jeszcze tu zaznaczę, że ten minus i ten plus daje w reakcji minus. <clears throat> I zająć się tylko x minus 1 do kwadratu, a więc jest to 2x minus 1 i pochodna z x minus 1 to jest 1 minus 0, ponieważ pochodna z x to 1, a ze stałej to 0. Liczymy dalej. Czynniki, które możemy tutaj wyciągnąć, to na pewno to i na pewno można wziąć jeszcze tego x. Aha, w sumie to będzie tu jeszcze troszkę więcej się działo. No tak, ale ok, czyli tak, dwójkę też się da wyciągnąć. Wyciągamy dwójkę, xe do minus x minus 1 do kwadratu wyciągamy. Zostaje nam z tego czynnika jedynka. Tu będziemy mieli odjąć. Zostaje nam jeden z x'ów. Tu jest drugi z x'ów, dwójka jest zabrana. Czyli x w nawiasie x minus 1. Można by tak to określić. A to w konsekwencji, no dobrze, powoli 2xe minus x minus 1 kwadrat 1 minus x kwadrat plus x. Czyli pochodna to 2x e minus x minus 1 kwadrat minus x kwadrat plus x plus 1. Dobra, świetnie. To będzie miało miejsca zerowe. Dobra. Czyli, no tak, przydałoby się tu policzyć miejsce zerowe, czyli 1 plus 4.
4ac, czyli mamy piątkę, jest większe od zera. X1 będzie miało minus 1 minus pierwiastek z 5 przez minus 2, czyli w sumie jest to 1 plus pierwiastek z 5 przez 2, natomiast x2 będzie minus też 1, dobra, czyli to będzie 1 minus pierwiastek z 5 przez 2. Takie są miejsca zerowe tutaj. Tutaj oprócz tego dodatkowo jest 0. A więc nasza pochodna, można zapisać, że to jest 2x w nawiasie, a i minus, który występuje w tym miejscu, wyrzucimy przed wszystko. Czyli w sumie nawet zrobię to w ten sposób, żeby to było dobrze widać. To, co się dzieje tu, zapiszę jako x minus x1 razy x minus x2, gdzie x1 i x2 jest w tym miejscu, razy e do minus x minus 1 do kwadratu. Taka jest nasza pochodna. Przejdziemy do następnej strony. Minus 2x, x minus x1, x minus x2, e minus x minus 1 kwadrat, gdzie x równe 0, x1 równe 1 plus pierwiastek z 5 przez 2, x2 1 minus pierwiastek z 5 przez 2. Ten czynnik zawsze jest większy od zera, więc nie będzie miał wpływu na znak. Próbujemy ilustrować, czyli 0, tu jest x1, tu jest x2, bo to jest mniejsze od zera, to jest większe od zera. Czyli współczynnik kierunkowy ujemny, ważna rzecz. Tak, tu występuje minus, dlatego lecimy od dołu, w ten sposób, w ten sposób. To jest oczywiście wykres pochodnej. No i tak, widać w tym miejscu, że no właśnie, funkcja rośnie a propos monotoniczności. Wtedy, kiedy jej pierwsza pochodna jest większa od zera. To się dzieje dla xów należących do przedziału od minus nieskończoności do x2, czyli 1 minus pierwiastek z 5 przez 2 w sumie od 0 do x1, czyli 1 plus pierwiastek z 5 przez 2. Tak, to jest kiedy funkcja rośnie, kiedy maleje. Wtedy, kiedy jej pochodna jest mniejsza od 0. A to ma miejsce, kiedy x należy do przedziału od 1 minus pierwiastek z 5 przez 2 do 0 w sumie od x1, czyli 1 plus pierwiastek z 5 przez 2 do nieskończoności. No i powstaje jeszcze kwestia związana z ekstremami lokalnymi. Tak, ekstremum lokalne występuje tam, gdzie pochodna jest równa 0, pierwsza pochodna jest równa 0 i gdzie zmienia znak. I oczywiście tu w tym miejscu zmienia z dodatniej na ujemną, potem z ujemnej na dodatnią i z dodatniej na ujemną. Tam, gdzie jest dodatnia, funkcja rośnie, a tam, gdzie jest ujemna, maleje, a więc przy przechodzeniu przez x2 spodziewamy się maksimum. Analogicznie maleje, rośnie, czyli tu powinno być minimum i rośnie, maleje, powinno być drugie maksimum, a więc mamy sytuację, gdzie powinny występować trzy ekstrema lokalne. Funkcja ma maksimum wtedy i tylko wtedy, jeżeli pierwsza pochodna jest równa 0 i realizuje się przejście z plusa na minus. A to się dzieje dla x równego <laughs> x2, czyli 1 minus pierwiastek z 5 przez 2. Tu występuje. Można oczywiście wyznaczyć, jaka jest wartość tej funkcji, ta wartość maksymalna tego maksimum lokalnego, podstawiając to do wzoru tego pierwotnego naszej funkcji. I można by było to wyznaczyć. Funkcja ma minimum tam, gdzie jej pochodna jest równa 0 i jednocześnie przechodzi z minusa na plus. Dzieje się to dla x równego 0. Tu sprawa będzie łatwa, wyznaczenie tego minimum, bo x równy 0 w porównaniu do x 1 minus pierwiastek z 5 przez 2 Załatwi nam to szybko sprawę. Postać była x kwadrat razy e do minus x minus 1 do kwadratu, czyli 0 kwadrat razy e minus 0 minus 1 do kwadratu. Czyli nieważne, co tu wyjdzie, a wyjdzie to jakaś skończona wartość i tak w konsekwencji pomnożone przez 0 da nam wartość zerową. F maksimum drugie, które wystąpi dla momentu, w którym pochodna pierwsza jest równa 0 i z plusa na minus przechodzi ta pochodna. Występuje to dla x równego x1, czyli 1 plus pierwiastek z 5 przez 2 i podstawiając to x1 można wskazać drugą wartość maksymalną. Ok, czyli to by oznaczało, że określiliśmy monotoniczność i wyznaczyliśmy miejsca, w których występują ekstrema lokalne. Dziękuję i zapraszam do kolejnego przykładu.